Ośmioklasowa, drewniana szkoła podstawowa w tejże wsi pękała w szwach od nadmiaru uczni, ściągniętych z okolicznych, malutkich miejscowości. Czwartoklasiści tworzyli, jak i pozostałe klasy własną, uczniowską społeczność. W ten majowy, piękny poranek mieli radochę, klasowy oferma przyszedł do szkoły ogolony na łyso, co było nie do przyjęcia w tym skrajnie radykalnym społeczeństwie. No i jeszcze te krótkie spodenki z klapą na chudym tyłku. Cała klasa śmiała się do rozpuku, a na łysej głowie chłopca lądowały kulki papieru. Na dodatek klasowy prowodyr podszedł z tyłu i pociągnął niespodziewanie za klapkę spodenek, urywając dwa guziki, która otworzyła się, a chłopak z gołym tyłkiem stał na środku klasy. Łysa łepetyna i nagi tyłek włączyły twórczą wyobraźnię koleżanek i kolegów. Otrzymał upakarzający przydomek Łysek. Jeszcze te wsiowe majówki dopełniały puchar goryczy, kiedy do kieszeni marynarki koledzy wkładali mu otwarte pudełko po zapałkach wypełnione chrabąszczami. Zwabione światłem chrząszcze wypełzały na zewnątrz i unosząc się, krążyły jak bombowce nad głowami klęczących, śpiewających religijne pieśni ludzi. Dzień w dzień, nie to, to tamto i tak bez końca. Upakarzany chłopiec miał na imię Alek, pochodził z tej niższej kasty rolników, był synem małorolnego chłopa. Całkowicie nie miał głowy do przedmiotów ścisłych, a nawet zaliczył poprawkę w trzeciej klasie z matematyki. Zdał, bo korepetycji udzieliła miejscowa nauczycielka. Ucząc matematyki potrafiła zarazić go bakcylem czytania. Miał gdzie uciec, w książki. Jego największym wrogiem był Heniek, parę lat starszy od Alka, z tej samej klasy sąsiad. Dokuczał ile wlezie.